Czy to mały jaguar? Nazwę cię Hope i zawsze będę cię chronić.
Hope? Myślałam o szkole. Nie pójdę tam.
Emma, pójdziesz i nie kombinuj.
Dzień dobry. Dzisiaj czeka nas eksperyment na żabach.
Puszczę pawia.
Co ty robisz?
Dzwonię po Animalsów. Co to jest?
A to nic takiego.
Doktorze, sytuacja pogarsza się z każdym dniem. W dżungli został już tylko jeden czarny jaguar i jego dni też są już policzone.
Musimy uratować Hope!
Opuściliśmy dżunglę 8 lat temu, nigdzie nie wracamy!
Wróciłaś mimo wszystko.
Ale moja nauczycielka ściga mnie od Nowego Jorku, żeby mnie powstrzymać.
Musisz zadzwonić do swojego taty.
Wszystko w porządeczku.
Do reszty oszalałaś!
Przyjaźń to początek najpiękniejszej przygody.
Że niby kumpluje się z jaguarem?
Hope. Musimy zabrać Hope w bezpieczne miejsce, inaczej nie przetrwa.
Teraz to dzikie zwierzę.
Kłusownicy! Chcą dorwać Hope! Znajdziemy rozwiązanie. Nie pozwolę cię skrzywdzić. Uratuję cię. Razem możemy wszystko.
Emma i Czarny Jaguar w kinach od 9 lutego.